Ależ on je tego krzyża!
Witaj, panie, pustynia czeka na ciebie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to kolejny materiał z gry Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna. I dzisiaj w klasycznym szlaku kampanii głównej zabierzemy się za Królestwo Wielbłądów. Będziemy musieli udawać dzisiaj, że nie jestem wielbłądem na trzech sułtanów, Gareciarz, oni mają 8000, ja 2000 i tak z tymi 2000 mogę coś ukręcić, myślę. Natomiast co jest intrygujące w tej misji, to, że jesteśmy ustawieni trochę jak na takim świeczniku, można by powiedzieć. I co jest jedną z ważniejszych rzeczy, jaką trzeba zrobić w tej misji, i to mówię dosłownie trzeba, to wyburzyć to wszystko.
Siedziba otoczona.
Okej, może jest otoczona, ale ja bym na przykład nie chciał, żeby była otoczona. Mi bardziej zależy na tym, żeby nie była otoczona, żeby mogli sobie do mnie wchodzić. Ktoś pomyśli, no wariat, idiota, imbecyl. I każdy, kto użyłby tych słów, miałby pewnie rację, gdyby nie fakt, że wtedy przynajmniej kontroluje, którędy mi wrogie jednostki będą przyłazić. Rzadki moment, kiedy mangonela jest przydatna, więc ograjmy to według tego.
Wasza łaskawość? Jakieś polecenia? Wyruszamy!
No w sumie jedno słuszne polecenie, włazić na mury i strzelać. A właściwie to na jedyną wieżę, którą mamy. Coś jeszcze chciałem dzisiaj powiedzieć mądrego.
Czekamy na rozkazy. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Dotyczyło to na pewno tego, co YouTube zrobił z materiałem Oaza, gdzie bardzo radośnie stwierdził, że film nie nadaje się na tej platformie do oglądania. I przyznam szczerze, byłem lekko zdziwiony, no bo jak to się nie nadaje? Staram się robić na tyle przyjazne do oglądania materiały, bez jakichś, powiedzmy, uniesień i wulgaryzmów, od dłuższego czasu zresztą. Ale platforma wyraźnie stwierdziła, że no pan Gareciarz to jednak jest taki mały fircyk, który robi brzydkie rzeczy, jak się okazuje. Czy się z tym zgadzam? Oczywiście, że nie, ale to, czy się z tym zgadzam, z tymi decyzjami, raczej nie ma zbyt wiele znaczenia.
Jesteśmy gotowi!
Teraz tak, czy moi kochani łucznicy mogliby zaatakować?
Tak? Łucznicy w gotowości. Czekamy na rozkazy, sir. Mój łuk będzie ci służył.
Czy bylibyście tak mili, żeby zastrzelić wielbłądy? Nie bardzo. Szkoda, bo trochę mi wlazły w klarę. No ale powiedzmy, że zaadaptuję się do warunków, w jakich zostałem postawiony.
Za mało drewna, mój panie.
Nie ma czegoś takiego jak za mało drewna. Co wy tutaj wymyślacie, ludzie kochani? Drewno zawsze jest, było i będzie.
Potrzeba drewna.
No, mógłbym teoretycznie jeszcze chlebka trochę dokoptować. Pytanie, czy chcę.
Mój panie. Określić zasięg.
Dobra, Mangonela będzie swoje robić. Teraz tak. Przydałyby nam się jeszcze baraki.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna by nam się przydała, więc i obóz najemników, i zbrojownia. I teraz tak, mamy tutaj palmy, palemki, niech się drwal weźmie za uczciwą robotę, a nie. I dostawimy jeszcze jedną chałupę. Gareciarz, który nie gra na żelazo? Co tu się dzieje? No dziwne, dziwne by się to wydawało. Gareciarz będzie grał na kamień. Taki jest plan. Czy słusznie? Przekonamy się. Na razie widzę, że źle wyliczyłem o jedną kostkę. Będzie to miało grube konsekwencje. Żartuję, nie będzie miało absolutnie żadnych. Automatyczna sprzedaż ustawiamy na 50, myślę, zdrowa liczba. I teraz tak, za resztę zasobów kupujemy kuszników.
Uwaga! Żyję, aby ci służyć.
Z racji tego, że wiem, że sułtan bardzo lubi arabskich zbrojnych, a ja za nimi nie przepadam, jakoś tak to wyszło, to muszę się przygotować na natarcie. I przy dobrych wiatrach powinien atakować mnie tylko i wyłącznie od dołu, o ile dobrze pamiętam misję. Jeśli pamiętam ją źle, no to się mówi trudno. No mangonele robią swoje.
Wiadomość od sułtana.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
Cokolwiek to znaczy w twojej książce do recytacji jakichś rzeczy, nie wiem.
Wiadomość od sułtana.
Nie wiem, kto jest gołębiem.
Wiatr pustyni nie oszczędza twojego domu.
I dlatego właśnie szybko trzeba zainwestować w kuszników, bo skurczybyk ma różne koncepcje.
Wiadomość od sułtana.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
Nie muszą być, koleżko.
Uwaga! Na rozkaz.
Wbrew pozorom moja armia coraz lepsze kolory ma.
Ruszać się.
A twoja? No cóż, niekoniecznie.
Wiadomość od sułtana.
Oj, chyba się poddajesz.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
No, latarnia twojego intelektu nie świeci zbyt jasno, prawda? Dobra, czy chciałbym jeszcze kamieniołom tutaj z tej strony?
Potrzeba drewna. Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Mógłbym. Właściwie to mógłbym, czemu nie? Stać mnie.
Na całe szczęście procarze mają do czapy zasięg, kompletnie się do niczego nie nadają, więc...
Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
I teraz będziemy słuchać przez dobre, nie wiem, 30 lat, jak to niebo nie świeci nad Sultanixem. No, a on będzie dostawał okład z mangoneli i niech się cieszy. Dobra, teraz tak, jabłek jest za dużo, stanowczo. Trzeba regulować jabłka do poziomu, nie wiem, 30 myślę, zobaczymy. Teraz tak, muszę dokupić jeszcze skórzane pasy. Myślę, że jeszcze kuszę.
Uwaga! Ser.
I to chyba wystarczy.
Na ramię broń.
Łazić wszyscy razem w jednym tempie. No temu koledze już definitywnie się nie przelewa.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Jak to wygląda? Wszystkie moje jednostki żyją, a on jest na tyle nękany, że nie jest w stanie nawet podejść. Jest w tym coś pięknego. Kusznicy, którzy zajmują się ciężkimi celami i łucznicy, którzy zajmują się drobnicą. No i mangonele, które co chwilę nękają.
Czy to na pewno słuszna decyzja?
Nie wiem, w cokolwiek będziesz trafiał, to będzie fajnie. Tak naprawdę. Dobra, kolejna rzecz. O, jabłka mi się zrobiły
Wiadomość od sułtana.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
takie przezroczyste. Ciekawe. Ale ciekawostka. Coś z renderowaniem się głupiego dzieje. Czy chce mi się bawić w piekarnię?
Wiadomość od sułtana.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
Mogę się pobawić w sumie w drwali zamiast w piekarnię. Porobić tutaj iluś chłopa, którzy elegancko zajmą się tym tematem, a później ich wyburzyć w diabły. Jest to jakaś koncepcja.
Jesteśmy atakowani.
Tak? Jesteśmy? Na pewno?
Na rozkaz.
Sprawdziliście to? No właśnie, tak mówicie, że jesteśmy atakowani, ale ja tego osobiście nie widzę. Teraz tak, dostawimy sobie jeszcze kościółek jeden, kościółek drugi.
Lud czci twoją osobę, panie.
I co?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Moglibyśmy obniżyć spożycie, tak żeby się lepiej sprzedawało.
Lud czci twoją osobę, panie.
No bo podatki, jak to by wyglądało?
Złoto wpływa do naszego skarbca.
Niedużo. A ja co? Zacznę już rekrutować konie do robienia końskiej roboty. O, i właśnie o tym mówię. On lubi takie wagoniki wysyłać. One są opancerzone i powolne, no bo Sultanix bardzo lubi robić miłe rzeczy dla swoich żołdaków. Przez co no mają lepsze morale i dłużej żyją.
A kusza na całe szczęście jest uczciwa wobec każdego.
الحصان سريع. بأمرك.
Kusza nie wybiera. Co z wami? Gdzie wy idziecie ścinać drzewo, przepraszam? Macie dosłownie tu pod ręką. Dobra, to zrobimy to inaczej, bo widzę, że głupi was opętał. Nie wiem czemu. Może to wam naprawi myślenie.
Jesteśmy atakowani.
Możemy być.
الحصان سريع. سموكم.
Zdziwiłbym się, gdybyśmy nie byli.
اركب مثل الريح.
Dobra, tu już zostało ładnie wykarczowane, ale jeszcze nie do końca. Na tyle dobrze, że aż jabłka zaczęły znikać z wrażenia. Co bym chciał z tymi deskami zrobić? No... Może w pszenicę rzeczywiście pójść. Zostać chlebowym baronem. Jest to jakaś opcja.
Jesteś trzecim, największym władcą.
Przez chwilę myślałem, że oni wyrąbują te drzewka, które tutaj mamy, co byłoby trochę kuriozalne. Widziałem, że już trochę miał nakopanych, no ale... Chyba dwa pieńki serowe były. Teraz tak. Piekarnia, młynek. Młynek raz. Młynek dwa.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
I młynek trzy. Do spiżarki trzeba będzie dostawić kolejne obiekty. O nie, ludzie zaczęli znikać. Tak zwani ludzie mgły.
Wiadomość od sułtana.
Wiatr pustyni nie oszczędza twojego domu.
Mieszkania. Trzeba zainwestować w mieszkalnictwo. Zrobimy tutaj nowe osiedle deweloperskie. I teraz co? Piekarnię chyba. Po prostu. Będziemy piec na potęgę. Trzeba pamiętać o odstępach. Muszą być odstępy. Tutaj niestety nic nie wybudujemy. Trochę to można powiedzieć sknociłem. Ale mówi się trudno i żyje się dalej. To nie jest jak gdyby koniec świata. A właśnie, już sporo z was chyba wykonało swoją robotę, więc będę tych drwali mógł zwolnić.
Wiadomość od sułtana.
Wielbłądy są niezmordowane. To zły znak dla ciebie, jak myślę.
Ta? To super.
الحصان سريع. نحن الحصان سريع.
Mogę zobaczyć te złe znaki?
سموكم.
Z miłą chęcią bym się przekonał, jak wyglądają w twojej książce złe znaki.
Dobra, ile mamy kmieci?
الحصان سريع. نحن أبطال.
Sporo.
To pogrom.
No nie wyglądasz na szczęśliwego w tym swoim domu, mam wrażenie.
خيولنا جاهزة. Określić zasięg.
No i taki to jest sułtan, no co mogę powiedzieć. No coś tam niby robi. Coś tam cwaniakuje, ale na tym by się to w sumie kończyło. Zbyt wiele sam sobą nie reprezentuje, chciałby, ale jako pisarz, no to lepiej by się sprawdził niż ktoś na placu boju.
To pogrom.
Choć nie powiem, no jeśli sułtan ma kasę, a my nie mamy, no to jest w stanie przypuścić szybki atak. I co mniej ogarnięci gracze mogliby autentycznie z nim przegrać. Tak bez śmiania się, nie mówię tego, że o, kto dostanie łomot od sułtana to słabeusz i pipa. No mógłbym to powiedzieć i nie byłoby to dalekie od prawdy, ale nie chodzi o to, by się naśmiewać z innych graczy, tak?
الحصان سريع. الحصان سريع.
Chyba, nie wiem.
سموكم.
Dobra. Myślę, że wycinkę przeprowadziliście obowiązkowo i wzorowo, sumiennie i jakoś tam, coś tam, ale reszta mi jest niepotrzebna. Teraz tak, bułeczki. Bułeczki myślę zbijamy do 30, niech będzie 40. I za to też mamy bonus do morale swoją drogą.
الحصان سريع. نحن أبطال.
Ze względu na to, że mają dwa typy jedzenia. Jak wygląda sytuacja? No pszenniok by się pewnie jeszcze jakiś przydał. Nie wiem, kontrowersyjna opinia, ale może byśmy zrobili coś
Wiadomość od sułtana.
Gałązki oliwne płaczą nad stratą sułtana.
takiego. Kto niby płacze?
Doskonale.
I zobaczymy, czy to wtedy wyjdzie lepiej.
Racje są zbyt małe, mój panie.
Nie sądzę. Mógłbym się kłócić na temat wielkości racji, ale... No, z racjami to wiecie, jest każdy ma swoją rację, tak?
الحصان سريع. الحصان سريع.
Ja mogę mieć rację, oni mogą mieć rację i każdy z nas może głodować.
الفرس تعدو.
Trochę to dziwne, nie uważacie? Dobra, mały kwadracik trzeba wydzielić. To akurat się drzewko trafiło, no trudno. Patrzcie, jaki ładny zrobiłem prostokąt. Bo w kwadraty chyba nie umiem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale mi drzewo wyrosło. Uhuhu. Nie zauważyłem go. Jak tam współczynnik?
Ludzie uważają, że jesteś fantastyczny.
No to super. Niech dalej wierzą w te bajki, że jestem fantastyczny. Może dostanę jakąś rolę typu Pedro
Wiadomość od sułtana.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
Pascal. No nie muszą być przyjazne, ja się z gwiazdami nie koleguję, gościu.
الحصان سريع. سموكم. مستحيل.
Jesteś
O, no i proszę, już jestem najznamienitszym władcą.
Lud czci twoją osobę, panie.
Daleko mi tutaj nie zeszło. I teraz tak. Chcemy robić porządek z jedzeniem, czy dowalać podatki?
Nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę, panie. Nasze zapasy złota stale rosną. Ludzie cię kochają. Nasze zapasy złota stale rosną.
No dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Nasze zapasy złota stale rosną.
No to zostawimy to na takich podatkach.
Ludzie cię kochają.
Możemy dostawić. Jak w ogóle z religią to wygląda?
Zrobiłem sobie takie małe wakacje. Wiadomość od sułtana.
No, myślę, że dwa małe obiekty typu kaplica możemy dostawić.
Wiatr pustyni nie oszczędza twojego domu.
Nie zaszkodzą. Może i trochę to kosztuje, ale w ostatecznym rozrachunku wyjdzie to na plus. No i ewentualnie możemy zrobić automatyczny zakup tej pszenicy, żeby zawsze było co najmniej jedno źdźbło.
Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
No nie będzie, no.
To pogrom.
Nasz skarb pustoszeje.
Chcę dobić do stówki, super. No to co, to chyba tego jednego sułtana myślę można dowalić, żeby przytulić jego pieniądze, co wy na to? Też umiem grać o dobre morale, cwaniaczku. Jak tam się podoba? No, jeden arabski łucznik robi robotę. Nie powiem. Dobra, tu możemy otworzyć, będzie szybciej się podróżowało.
Wiadomość od sułtana.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Czerwone? Ja ci dam czerwone. Dobra, no i idziemy na spacer. Procarze na wieżach to jest w ogóle taki absurdalny wymysł. Ja rozumiem, tania jednostka, ale procarz... Niektóre jednostki muszą być statystami w grze, żeby inne mogły błyszczeć.
Wiadomość od sułtana.
Jestem tego zdania.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Czemu wchodzicie na rozwalone mury, a nie na bramę? Cóż.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
سيموتون.
Brawo.
Do widzenia.
Wiadomość od sułtana.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Tylko 5 stówek? Mało. I nic nawet nie dostałem ze spichlerza.
Kolejny
الحصان سريع.
Kolejny prze? No dobra, no to jak kolejnego przemy, to kolejnego przemy, dawać.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny sułtan.
No czy taki biedny, to bym spekulował, że chyba nie, ale mogę się też po prostu nie znać. Skupcie się na wieżach, wbrew pozorom.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
لا من أسرع.
Nie ukrywając, ale jednostki dystansowe powinny zostać jako
اركب مثل الريح. اقتلهم جميعا.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
pierwsze wybite. Oj, aż już się zacząłeś burzyć tak mocno?
الفرس تعدو.
Ja tutaj tylko przyjechałem w odwiedziny na moment.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Nie planowałem tu dłużej zostawać, ale
نحن مستعدون للتحرك.
مهمة.
سهلة.
wychodzi na to chyba, że zabawa się kończy.
الحصان سريع. الفرس تعدو.
Dawać tych procarzy.
هدفنا واضح.
Co on sobie myśli?
اقتلهم جميعا.
Będzie mnie tu kamieniami obrzucał?
لا من أسرع.
W ogóle jakoś tak krzywo się wybudowałeś, koleżko.
الشهاب تحلق.
Nie wiem, czy to było celowe, czy udajesz.
اركب مثل الريح.
O, ale potężni procarze, no zabili mi jednostki.
الفرس تعدو. سننتصر.
Jakby na to nie patrzeć.
هدفنا واضح. دعها تمطر.
Dobra.
اقتلهم جميعا.
O, otworzył bramę, to trzeba mu ją szybko zamknąć, żeby go ośmieszyć. Ha, ha, ha. I co teraz, koleżko?
شهاب تحلق.
Gdzie masz tego swojego lorda, który się chowa?
سننتصر.
Chodź tu, Saraceniku.
بأمري. هدفنا واضح.
Mam problem z trafieniem w niego, nic nie poradzę.
الحصان سريع.
Autentycznie próbuję, ale wychodzi to z różnym skutkiem. A teraz tak. Przegrupowywać się już w tym miejscu, proszę.
هدفنا الأفعى تتحرك.
A wy, no to co, jak już to wszystko jest poniszczone, no to niewiele zostaje.
سموكم. اقتلهم جميعا. مستحيل. الشهاب تحلق.
Trafiłem go w końcu, czy niekoniecznie?
سننتصر.
Dobra, trafiony.
نحن على استعداد بسهولة.
A jak trafiony?
مستحيل.
Zaraz, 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 możecie to niszczyć?
سيموتون.
Niszczyć, dawać. Intrygujące. Nie no, żartowałem, włazić.
مستحيل.
Poczuj brawo, chcę poczuć brawo. Dajcie mi poczuć brawo.
مستحيل.
Dobra, wszyscy?
كرر. لن تسمع شيئا.
Super.
الأفعى تتحرك.
To teraz najpierw to, co ważne.
صلي لهم. الشوح متعطشة.
Spichlerz nie jest pusty.
كرر.
ننتظر.
Ej, ej, ktoś koniki mi bije.
لا من أسرع.
Wiadomość od sułtana.
O, i dwa jabłka nawet dostałem.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, tak musi też biedny sułtan.
No właśnie. No czy taki biedny, to też bym się nie zgodził, ale... 5 stówek za głowę, no nie będę narzekał, tak? Jak tam moja ekonomia się w ogóle trzyma?
Wiadomość od sułtana.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
Chyba fajnie. A ty, jak mnie mam w tej opowieści, jesteś gołębiem, tak?
الحصان سريع.
A ja jak sokół, czy tam orzeł, jak kto woli, orzeł.
إلى نهايات الأرض.
Ty się upieczysz w tym swetrze. Zrobię sobie coś śmiesznego, na przykład tutaj, o, takie coś, zobaczcie. Fajne, no raczej. I w środku damy takie rzeczy, na przykład.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Patrzcie, jakie fajne, fajne, no raczej.
Wiadomość od sułtana.
I teraz moje jednostki są nie do pokonania.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Patrzcie, jaki wagonik wysłał. I ten wagonik się kruszy.
نحن أبطال. اركب مثل الريح. هدفنا واضح.
To pogrom.
اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dobra, bo podszedłbym sobie pod bramę.
سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
No i tyle było z tych procarzy. Jednostki za ile? 12 groszy to jest?
اركب مثل الريح.
No 12 procarz. To niezły procarz, lecę dalej.
خيولنا جاهزة. الشهاب تحلق. سننتصر.
Macie jeszcze więcej tych, no, procarzy?
الحصان سريع. الحصان هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Ty, jakiś arabski łucznik nas tutaj ostrzeliwuje, trzeba z nim zrobić porządek. Halo. Nie może tak być.
الشهاب تحلق.
Doskonale.
هدفنا
Dobra, pany, wchodzicie.
مهمة سهلة. الحصان سريع. نحن على استعداد.
Długo wam to idzie, naprawdę.
الشفرة حادة. بأمرك سننتصر. سموكم.
Dobra, to celować w tego, w sułtana.
هدفنا
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
سيموتون. نحن مستعدون للتحريك.
Brawo.
هدفنا مستحيل.
Łazić do środka.
ننتظر.
Ej, konie nam tu biją.
الفرس تعدو. اقتلهم جميعا.
Jakim cudem się... A, dobra, przez niszczenie obiektów, przy którym on sobie mógł tam stać.
الشهاب نحن على استعداد. مهمة سهلة. بسهولة.
Dobra, najważniejsze osłabić jednostki. Nie ma ładnych rzeczy, nie ma motywacji do walki, prawda?
سيموتون. صل لهم. مهمة سهلة. لن تسمع شيئا. بسهولة. سيموتون. صل لهم. مهمة سهلة. بسهولة.
Brawo. No powiedz mi coś miłego.
سيموتون. الشفرة حادة. صل لهم. روحي مهمة سهلة.
Nic ładnego mi nie powiesz? Szkoda. No i co? I został sam. No bardzo kolegów nie ma. Ja chciałbym mieć coś ładnego na miniaturę. Czy to jest ładne? Nie wiem. Są piekarnie? No są. Zdejmujemy automatyczne rzeczy.
Boże, uwielbiam ten zamek.
Musi to wyglądać ładnie na miniaturze.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Co mnie to obchodzi? Coś takiego? Może być. Chyba. Tylko o, tak.
To już sobie wybiorę któreś ładne ujęcie. Bez różnicy. A, no właśnie, miałem go dobić.
Jesteśmy
Nara.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny sułtan.
Tak jak Gareciarz musi zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny Sultanix.
Jesteśmy zwycięzcami.
No to co, to ja umieram i idę spać. Dobranoc. 1300 jednostek skasowanych, straciłem tylko 35. To tyle, ile on stracił budynków. Mój jeden człowiek to jest jeden jego budynek. Wyliczone. I zobaczcie, z jakimi pięknymi pieniędzmi zaczęli na start. No, gratulacje. Znaczy, no nie zaczęli, ale jakie sobie wypracowali. No i on 3000, 11, 16. I nagle gareciarz cały na biało 32. Produkcja żywności. Wytyfy, ja kocham piec bułki teraz. Drwalami nawet co nieco zrobiłem. Kamieniem, no to ich zawstydziłem. Żelazo powiedziałem uczciwie, no nie mogę ciągle grać z jedną strategią, bo nikt tego nie będzie oglądał i się będą nudzić. No i moja populacja 82 kontra 34, no. Chyba nie muszę mówić, kto tu wymiata. Wąż, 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 punż? O jejku. To będzie ciekawe, smolnerowy będzie trzeba robić. Znaczy, ja ze smoły to tak nieszczególnie korzystam, więc do wydobycia smoły obiektów pewnie bym nie chciał robić. No tu jest żelazo, jakieś drzewka, tu kamień. Ciekawe, ciekawe. Zależy, gdzie zrobię przyczółek. Jest szansa, że na przykład Pytona spróbuję tutaj strój jagodować. Czyli tutaj gdzieś postawię przyczółek i oprę wszystko, co mogę na żelazie, a król zostanie bez obrony, nie wiem. Pomyślimy. To jest problem dla gareciarza z pustkowia, a ja się dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Sprawdzę, czy się podobało. Jak się nie podobało, to zrobię z wami porządek. Miłego dnia. Bywajcie.
Udajesz się na spoczynek, panie?
Tak, idę.